Chwileczkę, panie dzielnicowy, mam jedną prośbę do pana. Proszę pana, u mnie w domu są straszne szczury. Chodzą po mieszkaniach wprost, panie, po schodach, spaczone jak te jamniki. Także nie, w ogóle nie mogę sobie z nimi dać rady. Kotów się w ogóle nie boją. Potem poszedłem, proszę pana, do A D M-u, zwróciłem się. A D M mi odpowiedział, masz pan dozorcę, niech pan się zwróci do dozorcy, dozorca tu zareaguje. Poszedłem do dozorcy. Dozorca w ogóle pijany, wcale nie chciał ze mną rozmawiać, więc już, już nie wiem, już nie mam pojęcia, co z tymi szczurami mam począć. Bo straszne szczury się zaplenili nie tylko po schodach, ale i do mieszkania już wchodzą, no.
Proszę pana, moja żona tam jest pod czternastką. Niech pan zobaczy, co ona wyprawia, co ona robi.
I panie dzielnicowy, libacje tam takie wyprawiają, dziwki byle jakie sprowadzają. Wódko chyba nawet handlują, bo jak się popiją, to łomot, krzyki, wrzaski. Nie wiadomo, co się tam dzieje, firany się u mnie bujają, żyrandol się trzęsie, a uwagi to nie daj Boże zwrócić takie tam towarzystwo. No, a na kolegium to ja nie mogę przeciw nim świadczyć, bo nie daj Boże jeszcze mnie synka skrzywdzą.
Poszliśmy na piwo. Postawiłem piwo, później po budce, pół literka, to literka. Okradli mnie wtedy, nic później nie pamiętam, niech pan ich rozpozna.
Człowiek dla człowieka powinien być człowiekiem, a człowiek, który nie jest człowiekiem, jest nieludzki. I jeśli pan ma, chce załatwić sprawę ze mną, to pan załatwiaj tutaj, na miejscu, a nie prowadź mnie pan po sądach. O.
To ja w numerki nie grałem, panie władzo. Przepraszam, przecież absolutnie nie grałem w żadne numerki. No przecież jeśli bym grał, to bym posiadał fundusz, prawda? Ale funduszu nie posiadam.
Obywatelu dzielnicowy, to do pańskich obowiązków należy dbanie o bezpieczeństwo i spokój w naszej dzielnicy, prawda? Wykrywalność przestępstw i wykroczeń to najpoważniejsza sprawa chwili. Poczucie bezpieczeństwa osobistego, aktywność społeczna, no od tego bardzo wiele zależy. Proszę pana, moim środkiem jest pióro, moim orężem jest, są środki masowego przekazu, natomiast pańską sprawą jest znaleźć tego łobuza, który buchnął mi to lusterko.
Panie dzielnicowy, proszę pana bardzo, żeby pan chociaż raz na tydzień do mnie się zgłosił i zapytał się, jak ja, jak ja się czuję na zdrowiu, na tym. No bo w przeciwnym razie to już mnie się dużo nie należy.
Dzielnicowy zjawia się u mieszkańców swojego rejonu również bez specjalnego zaproszenia. Mieszkania, które odwiedziliśmy razem z nim, przysparzają mu najwięcej kłopotów.
Proszę pana, byłem kiedyś u pana i mówiłem, że musi pan uporządkować mieszkanie.
Możliwie. Tak jest, no ale jeśli mnie nie było, niech pan się zgody.
Ale proszę pana, teraz ja panu powiem, i czym ja się kierowałem. Przez delikatność nie powiedziałem panu, że w takiej rupieciarni lęgnie się robactwo. Proszę pana, gdybym ja panu sprowadził komisję sanitarną, to sama komisja sanitarna by pana ukarała. A pan zafujarkowany. Znowuż pan jest pijany, no.
Trochę o rany.
No panie, no jak, trzeźwy pan nie jest przecież, niech pan nie mówi takich rzeczy. A ten, a ten bardak nie posprzątał pan.
Który bardak?
No tutaj kazałem panu usunąć to wszystko.
Nie wiem właściwie, o co się panu rozchodzi.
Mnie się rozchodzi o to, żeby wreszcie pan zaczął uczciwie tutaj i spokojnie mieszkać. A jeśli będzie pan pił wody brzozowe, to ja pana przymusowo oddam do zakładu zamkniętego i będzie pan się leczył, co pan woli.